Zaczynamy, Mariusz.
Cominciamo. Buongiorno Polonia. Dzisiaj zmiana stron to tylko dlatego, że robimy peperonata. Co będzie potrzebne? Anna, co będzie potrzebne?
Cześć Polska, składniki to papryka tagliata così a quadrotti, sos pomidorowy, cebula, eh, pomidorki koktajlowe, czosnek, bazylia, eh, papryka ostra, oliwa z oliwek e sól.
Mhm. Bez soli nie robimy nic. Od czego zaczynamy?
Adesso prendiamo una padella e facciamo soffriggere la cipolla con un po' di olio e peperoncino. Cebula,
Oczywiście pokroiliśmy ją w takie troszkę większe kawałki, nie drobniutko, e?
czosnek,
Dwa całe ząbki. Następnie Anna.
papryka ostra, oliwa z oliwek. Adesso facciamo soffriggere un pochino e poi mettiamo i peperoni.
Idziemy podsmażyć i później dodamy paprykę. Anna, jak mówisz, możemy wrzucić paprykę?
Tak.
Idziemy po paprykę. Oto jesteśmy z naszą papryką. Jak mówisz, Anna, możemy wrzucać pomidorki?
Tak.
Idziemy po pomidorki koktajlowe. Okej. Anna, jak mówisz, teraz, następnie
Eh, dodajemy eh, sos pomidorowy.
sos pomidorowy. Później będziemy przykrywać, tak na dwadzieścia minut, to zależy w zależności od waszych papryk, czy będą jeszcze twarde, czy już zmiękną. Idziemy po sos pomidorowy, tak?
Tak.
Oto jesteśmy z sosem. Tu jeszcze przed przykryciem dodamy sobie y, liście bazylii i sól. Jak później zobaczycie, że bardzo wysechł y, sos, możecie podlać troszeczkę wodą lub y, rosołem, wywarem z warzyw, co tam macie. Oto, Anna, są listki. Ok, to są listki. Teraz troszkę soli. Idziemy po pokrywkę.
Tak. Abbassiamo la fiamma.
No i jesteśmy gotowi. Proszę, Anna. Ok, jesteśmy. To zabieramy tu. Listek bazylii. Możemy próbować.
Mmm. Troszkę chleba. Pycha. Naprawdę bardzo dobre. Mmm, pyszne, jako dodatek do mięs. Anna mówiła, że można jeść zimne, ciepłe. Dicevo pure con carne, come contorno.
Sì, assolutamente sì.
Naprawdę bardzo dobre.
<clears throat>
Czyli co? Cześć Polska, do następnego.
Cześć Polska, alla prossima!
Alla prossima.